Kierowcy, którzy lubią rozmawiać w czasie jazdy przez komórkę lub nie przywiązują większej uwagi, czy pasy pasażera są zapięte, powinni mieć się na baczności. Od 9 czerwca zaczął obowiązywać nowy taryfikator punktów karnych. Prawo nie tylko podwyższa liczbę punktów, ale i wprowadza je za wykroczenia karane do tej pory tylko mandatem.
Prowadzenie przez kierującego rozmowy przez telefon komórkowy bez zestawu głośno mówiącego, liczba punktów 5. Zakrywanie przez kierującego tablic rejestracyjnych, świateł oraz urządzeń sygnalizacyjnych 3 punkty.
Na koncie kierowcy może pojawić się 5 punktów za parkowanie w miejscu dla niepełnosprawnych, ale na tym lista karanych wykroczeń się nie kończy.
To między innymi za przewożenie pasażerów bez zapiętych pasów było dotychczas 1 punkt karny, a w tej chwili są 4 punkty karne. Za przewożenie między innymi dziecka bez fotelika było 3 punkty karne, w tej chwili jest liczba 6 punktów karnych.
W tej sytuacji kierowca jadący prawym pasem, mimo zatrzymania się pojazdów na lewym pasie, nie ustępuje pierwszeństwa pieszym będącym już na przejściu. W chwili obecnej za takie przewinienie oprócz 350 zł kary na koncie pojawi się 10 punktów. Natomiast za przejazd na pomarańczowym i czerwonym świetle, tak jak ci kierowcy, można otrzymać 6 punktów karnych i do 500 zł mandatu. System punktów karnych funkcjonuje w Polsce od 1993 roku. Z policyjnych statystyk wynika, że drogówka w roku ubiegłym wystawiła około 2,5 miliona mandatów. Zdecydowano się na podwyższenie ilości punktów z powodu nagminnie popełnianych wykroczeń. Zmiany mają na celu poprawę bezpieczeństwa pasażerów i pieszych, jednak ilu kierowców, tyle opinii na temat zasadności zmian.
Uważam, że jest to złe. Powinniśmy więcej skupić się na jakości dróg, na to, żeby kierowcy pouczać, żeby pomagać, a nie karać. Nie widzę tutaj związku żadnego z bezpieczeństwem. Ja przynajmniej nie zauważam. Uważam, że każda kara jest zła.
Większe kary jak zwykle na pewno są jakąś zaporą przeciwko piratom drogowym i innym takim. Ja osobiście, no szczerze powiedziawszy, od bardzo dawna nie dostałem żadnych punktów, więc jakby nie, bezpośrednio mnie to nie dotyka i mam nadzieję, że ich nie dostanę.
Czujność kierowców musi teraz wzrosnąć, bo po wprowadzonych zmianach bardzo łatwo można przekroczyć liczbę 24 punktów karnych i stracić prawo jazdy. Raz na pół roku można zredukować 6 punktów na specjalnym szkoleniu w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego. To jednak kosztuje. By takich sytuacji było jak najmniej, warto zapoznać się z nowym taryfikatorem i stosować się do obowiązującego prawa.